Siema mordeczki. Dzisiaj tak z cyklu głupie pomysły, ponieważ miałem dzisiaj wędkować z łódki, a stwierdziłem, że jest ładna pogoda i pospaceruję sobie po łowiskach, łowiąc z brzegu, i przez 7 godzin nie miałem ani dotknięcia na okoniówkę, na kija szczupakowego, na kija sandaczowego nie miałem dosłownie dotknięcia.
Yeah. Here, let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day.
Miał być super film, miały być okonie, co tam jeszcze miało być? Miały być ryby.
Slowing down, I'm gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round, make them give up the crown. Nah, I ain't playing.
Typowy, typowy street fishing. Tutaj mamy wodę, a tutaj jest sobie rondo. Prawie jak w Szczecinie.
Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the key, or you could lock her up and give the key. She likes to take it down low.
Hej Władziu.
A teraz Pawcio ci pokażę, jak na to.
Weź, wyjdź, wyjdź. Powiedziałem, weź mnie nie Błagam cię, nie wkurwiaj mnie.
Tu. Nagramy czubaraszka.
No. Czyli chcesz mi powiedzieć, że tylko ja nie łowię?
Nie chciałem.
O, jak mi przykro. Weź, weź.
Kurwa, spadł. Ale to nie był okoń na pewno.
A co to było?
Teraz to nie wiem, czy nie miałem sandacza, wiesz? Zaraz ci powiem.
To tylko ja nie łowię ryb?
No zobacz, kurwa.
No co mam ci powiedzieć? Papcio, bo widzowie mi się niecierpliwią.
Ty, nie gadam z tobą, bo mi ryby nie biorą, nie? Zadzwonię, jak będę miał branie, na razie.
Na razie. Jak już tak sobie rozmawiamy, to pewnie słyszeliście o projekcie Predator Pro Game. Ja jestem mega ciekawy tego projektu. Jeśli nie wiecie, czego będzie dotyczył projekt, to gdzieś umieszczę wam tam w opisie filmu link. Tam był chyba kanał na YouTube, fanpage na Facebooku. Sam projekt będzie według mnie czymś nowym w Polsce. Czegoś takiego na pewno jeszcze u nas nie było.
Więc będzie to mega, mega, mega ciekawe. Z tego, co się orientuję, no będzie to dotyczyło rywalizacji między trzema drużynami Shimano, Raymarine i Westin. Będzie to rywalizacja na 4 akwenach, a wszystko będzie zrobione w 4 odcinkach i będzie umieszczone na kanale na YouTube. Jestem bardzo ciekaw efektu końcowego, bo sam trailer zrobił na mnie mega wrażenie. Ja mam straszną zajawkę na obróbkę filmową, w ogóle na nagrywanie filmów wędkarskich i strasznie zajarałem się tym projektem, bardzo mi się to podoba. Po samym tym projekcie możemy zobaczyć, jak wędkarstwo w Polsce się rozwija, w jakim kierunku to idzie. To nie jest zły kierunek, bo nie rozmawiamy tutaj o rybostanie czy o stanie naszych wód, tylko o tym, jak... O, no niemożliwe, mam rybę. Mam rybę. Aż zejdę na dół. O Jezus. Muszę wam to pokazać. Tadam! Jest okoń. Okonek, okoniuś, nie wiem jak go nazwać. O matko. Można by rzec mission complete. O czym tam sobie rozmawialiśmy? O tym, że wędkarstwo w Polsce bardzo mocno się rozwija. Jakiś czas temu, nie chcę powiedzieć, że byliśmy jeszcze w jaskini, no ale byliśmy bardzo daleko w porównaniu do na przykład Szwecji, do Holandii, czy powiedzmy tam krajów skandynawskich. A tutaj w Polsce zaczynają się dziać naprawdę fajne rzeczy. Bardzo sprzęt idzie markowo i jakościowo w górę. Wędkarze zaczęli zauważać pewne detale, które świadczą o naszym sukcesie. No niestety jedyny minus jest taki, że mamy dużo mniej ryb i dużo uboższy rybostan niż inne kraje. No ale pewnych rzeczy nie przeskoczymy, sami jesteśmy sobie temu winni. Mam nadzieję, że wszystko powoli zacznie zmieniać się na lepsze. Tak samo jak zmienia się właśnie ta cała otoczka wędkarstwa.
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance.
Chyba czas śmigać do domciu. Nie wymęczę tu nic. Jest już godzina, nie wiem, 18. Zaczyna już się robić szarówka w zasadzie.
Więc byłem nad wodą jakieś, nie wiem, 8 godzin i złowiłem jednego okonka, który miał 8 cm około. Żenujące. Żenujące. Żenada, żenada, żenada. Tak było wczoraj, ale dzisiaj jest nowy dzień. Nowe łowisko. Dzisiaj spróbuję złowić coś. Jakiegoś okonia, jakiegoś szczupaka. Mam ze sobą kasta, mam ze sobą okoniówkę. Kawałek dalej jest jeszcze Damian. Zaraz do niego dojdę. Zapytam się, czy coś złowił. Obiecuję wam, że dzisiaj będzie ryba. To nie będzie film bez ryby. Dzisiaj jest bardzo podobna pogoda jak wczoraj. Mam nadzieję, że ryby nie będą żerowały podobnie, tylko będą żerować lepiej. <clears throat> O, widzę tu jakieś ślady sarny albo dzika. Kopytka poodbijane. Wyrwałem się dosłownie na chwilę z rana. Mamy godzinę 12. Ja mam na 15 do pracy, więc mam jakieś tam 2,5 godzinki łowienia. Myślę, że coś się może uda wydłubać. Troszkę inne nastawienie dzisiaj. Jak tam ile?
Bez styka.
Bez styka.
Na razie tak. Ale ja mam dobrą nadzieję, że zaraz
Ostatnio też miałeś, pamiętasz?
No i pukło.
No ale to tobie wieczorem, a nie mi. No.
Trust me if you wanna be something. Yeah, that's right. Let's go. Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this bad and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth.
Ostatnio nie dało się tędy przejść. Te drzewo leżało prawie do samej wody i blokowało całą ścieżkę. Trzeba było obchodzić tamtędy pod siatką. A dzisiaj drzewo nie ma ani jednej gałęzi, bobry opędzlowały do samego końca. Calutkie, dosłownie w kilka dni. Niesamowite.
Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. I'm the one that could show to myself I could go all the way to the top. Can't stop.
Kilka osób pytało ostatnio o kija, o dokładną specyfikację i realną gramaturę wyrzutu. Dokładna nazwa kija to Yasei Jerkbait. Jest w długości 198 cm. Wyrzut w sumie opisany jest do 100 gram, 45-100 gram. I myślę, że to jest jego realna wartość. Ja rzucałem tym kijem najciężej Buster Jerkiem, który waży tam chyba 97 czy 98 gram.
I to już była taka górna granica, którą on obsługiwał. Myślę, że jak jerk byłby większy, czy przynęta cięższa, to już miałbym lekki problem, ale tym buster jerkiem z powodzeniem udało się rzucać. I mniejsze przynęty w granicach 40-45 gram, najmniejszymi, w sumie najlżejszymi, jakimi rzucałem, miały po 25-30 i z powodzeniem można było wykonywać rzuty. Sytuacja jest inna, gdy rzucałem gumami, bo niestety wtedy zasięg rzutowy jest bardzo, bardzo ograniczony, guma jest lekka. Próbowałem rzucać gumą na 8-10 gramowej główce. Da się to zrobić, no ale niestety, tak jak mówię, zasięg rzutu będzie bardzo, bardzo mały. Co do obsługi gramaturowej multiplikatora, rozmawiałem z chłopakami z Shimano, zapewniali mnie, że Curado z powodzeniem obsłuży 120 gram. Ja, tak jak mówię, rzucałem buster jerkiem 100-gramowym i nie ma z tym żadnego, totalnie żadnego problemu. Bardzo, bardzo fajnie ten kołowrotek się spisywał przy takiej gramaturze, a startował już tam w granicach 12-14 gram, czyli tam główka 8 gram plus jakaś tam normalna gumeczka i to już tak w miarę fajnie leciało. Więc myślę, że zestaw jest jak najbardziej w moim przypadku dedykowany pod łowienie jerkami, ale może być alternatywą do łowienia przynętami gumowymi.
Yeah, let's go. Yeah, it's what you need when you're down, need when you're out, what you need when you're sad, and when you feel left out, you feel an energy drought, and then creeps out. But with a little bit of hope, you can figure it out. Let's keep your head high, even when you're down inside. Through the pain you fight, and through the painful nights.
Kończymy wędkowanie. Ja muszę powoli uciekać do pracy. No niestety nie udało się złowić nic fajnego. Były jakieś małe szczupaczki, jakiś okonek, ale zawsze to jakiś kontakt z rybą. Jak na 2 godziny wędkowania to i tak dobrze. Tym bardziej w taką lampę jak dzisiaj. Tak jak mówię, kończymy i trzymajcie się. Zostawcie łapeczkę w górę pod filmem, zasubskrybujcie kanał i do zobaczyska. Hej!